Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś na zlecenie naszej klientki jesteśmy w Dreźnie i będziemy oglądać Opla Insignia. Placyk ładny, dużo ciekawych aut, duża firma. Jak widać na załączonym obrazku, same takie lepsze auta. No nie w sensie marek, chodzi o to, że świeże, zadbane. Widać, żadnych tutaj sztrucli się chyba nie znajdzie. I nasze auto też takie jest, chociaż stoi tu już, uwaga, dwa lata. No i jesteśmy po jeździe próbnej. Zobaczymy, co zdecyduje nasza klientka, ale na razie nie wygląda to, to wesoło. Auto co prawda ma dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy przebiegu i to jest sprawdzone, bo to jeszcze przed przyjazdem sobie sprawdziliśmy w Oplu. Było serwisowane do dwa tysiące szesnastego roku w Oplu i od tamtego czasu jest wyrejestrowane od połowy dwa tysiące szesnastego i czeka na nowego nabywcę. Nie wiem, czy się doczeka. Opony słabiutkie, prawie że do wyrzucenia.
Felgi nieoryginalne. Eee, wycieraczka z tyłu od Mercedesa. Z przodu wycieraczki do wyrzucenia. Hamulce przód i tył do zrobienia. Klimatyzacja nie działa, podaje tylko e, ciepłe powietrze, nie chłodzi. osiem tysięcy euro. Taka jest cena za to auto. Tyle sobie życzą. Chcemy tu zaproponować sprzedawcy pięć tysięcy euro. Zobaczymy, co on na to. Mówi, że auto stoi dosyć długo, no tak jak powiedziałem, dwa lata. Dwukrotnie czy trzykrotnie już przeceniali to auto. Czy zejdzie poniżej ośmiu? Nie wiadomo. Czy dojdziemy do pięciu? Ciężko powiedzieć. Tak na marginesie... Hmm. No właśnie, tak na marginesie jeszcze powiem, że auto nielakierowane, bezwypadkowe, w środku ładne, zadbane. Widać, nie, że nie jeżdżone dużo, no ale co z tego? Niestety, chyba nic z tego nie będzie. No jak widzicie na załączonych obrazkach, auto wcale nie okazało się być takie świetne. Zapowiadałem na początku, że placyk wygląda na taki, w którym nie są sprzedawane sztrucle. No niestety, wyszło trochę inaczej. Mimo tych mankamentów klientka zdecydowała się na zakup auta. Ustaliliśmy ze sprzedawcą, że wszystko to zostanie naprawione, czyli auto dostanie nowe opony, hamulce, zostanie naprawiona klimatyzacja, wymienione wycieraczki, nowy przegląd techniczny. Sprzedawca się zobowiązał, że to zrobi, a potem zamilkł. I więcej się już nie odezwał.
Witam wszystkich. Dzień dobry. Czwartek, szesnastego maja. Jak ktoś nie poznaje, to jesteśmy w Hamburgu i kupujemy Opla z załączonego obrazka. Nasza klientka ostatecznie odpuściła sobie auto z Drezna. Sprzedawca nie odezwał się. Mimo że e, nasza klientka była e, zdecydowana na zakup tamtego auta, e, gdyby sprzedawca stanął na wysokości zadania i usunął te usterki, e, o których była mowa, a przypomnę, chodziło o opony, chodziło o hamulce, chodziło o klimatyzację, która nie działała, wycieraczki z tych drobniejszych spraw. To wszystko ustaliliśmy, że sprzedawca usunie. Miał tylko przygotować kontrakt, wysłać go na maila. Klientka była nawet gotowa wpłacić tysiąc euro zaliczki. No niestety, człowiek się nie odezwał z niewiadomych powodów. Przestał odpowiadać na maile. No krótko mówiąc, chyba nie chce sprzedać tego auta. A auto, przypomnę, stało u nich na placu od dwa tysiące szesnastego roku, czyli dwa, dwa i pół roku, trzy lata, długo. Jego sprawa. My natomiast e, pojechaliśmy do innej oferty w Hamburgu. Ten Opel jest z dwa tysiące dwunastego roku, ma sto trzydzieści dziewięć tysięcy przebiegu, serwisowany tylko w Oplu. E, jeden właściciel, firma, auto wyrejestrowane piątego marca e, tego roku. Ostatni serwis robiony przez firmę, która to auto nam sprzedała. Cena osiem tysięcy euro i żadnych negocjacji. Auto miało szkodę z przodu, z prawej strony. Chyba w dwa tysiące siedemnastym bądź osiemnastym roku naprawa wykonana w Oplu.
Lampa, błotnik, chyba maska, z tego co pamiętam. W każdym razie szkoda nie była duża. Wszystko zostało naprawione w Oplu. No więc tutaj i jakiś czas temu, bo to było rok czy dwa lata temu i pięćdziesiąt tysięcy kilometrów temu. No więc nasi klienci nie mieli jakby obiekcji kupić to auto. W cenie jeszcze komplet opon letnich z alufelgami. dwa tysiące osiemnasty rok. Dziś koszt tablic równy sto euro. Cena już mówiłem, siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Sprzedawca nie chciał zejścia ani centa w dół. To znaczy nawet już chciał. Niewiele, bo niewiele. pięćdziesiąt euro. Ale pojawił się szef, powiedział absolutnie nie. Podkręcił atmosferę, że ma dużo telefonów w ostatnich dwóch dniach. Oto auto. I tyle z tego było. Niestety to już ostatnie ujęcie. Żegnamy się z Oplem. Niedługo wyruszamy w drogę powrotną do Polski. Trzymajcie się. Pozdrawiamy.